Dobra, polecimy od tyłu, czyli tak jak lubię. <laughs> Co ty nie powiesz? Siema, jesteś bi? Przykro mi, hetero. Ocenisz chociaż pałę jak kumpel kumplowi? <laughs> Nie, dzięki. Co ci szkodzi? Tylko od 1 do 10. No, ja już przestaję wierzyć w solidarność męsko-męską, jeżeli facet facetowi nie może ocenić swojego sprzętu w skali od 1 do 10. Przecież to co z tego, że oni się nie znają? To nawet chyba lepiej, nie?
On ma takiego dużego.
Cześć piękna. Hej. Hej królowo piękności. Okej. Nie chciałbym cię urazić jako dorosły mężczyzna. Nic się nie dzieje. Już cię bardzo lubię. Zdjęcie. <laughs> Siedzi na jakimś kiblu roznegliżowany z kabanosem na wierzchu i wymachuje do nieznanej osoby jakiś człowiek. No ja nie wiem. Tacy ludzie, którzy wysyłają takie zdjęcia, muszą być bardzo pewni swojego ciała i tego, jak wyglądają od pasa niżej, no bo ten człowiek od pasa wyżej to raczej tak przeciętnie.
Nie słuchaj go. Jesteś piękny.
Może nadrabia tym, co ma schowane za bielizną.
To jest potwór, to jest potwór.
<laughs> Memowy przerywnik. Kiedy cię zdradziła, ale dajesz jej drugą szansę. Jeżeli mężczyzna nie jest w stanie sobie zapewnić jakiejś drugiej kobiety do związku, no to chyba jest jedyne wyjście. Ja bym tak nie zrobił oczywiście, bo jak wiadomo, ja jestem dzisiaj w koszuli takiej trochę teksański cowboy, a troszeczkę afrykański kaznodzieja. Ja w tej koszuli mogę wyrwać wszystkie dziewczyny na tym świecie.
A jaki ja jestem silny.
Siemka, jakie masz buty? Sorki, to nie ja pisałem. Siemka, jakie masz butki? Przepraszam, to nie ja pisałem. Jakie masz buty? <laughs> Człowiek troszeczkę rozdwojony w sobie, ma dwie osobowości. A propos znowu temat stópkowy, jak chcecie obczaić, co ci stópkarze mają do powiedzenia i do zaoferowania, no to mam już filmik o tym zrobiony, to możecie sobie poszukać u mnie na kanale. No to może zna pani kogoś, kto chciałby mieć psa do zabawy, bicia, poniżania. Błagam. Nie, i możemy na tym zakończyć rozmowę. Jakiś czas później. Przepraszam, że piszę, chciałem tylko zapytać, czy może pani zmieniła zdanie? Nie. Po pewnym czasie już taki... To, co napisał później, to była jego ostatnia deska ratunku. Ona napisała nie, a on ho! Że może po tym szczeknięciu jeszcze namyśli się ponownie i może będzie chciała takiego pieska mieć do poniżania.
Maksia mam, ładnego pieska.
A propos, to mam odcinek o zboczku na GG, którego złapałem i też chciał być poniżany, także możecie też zobaczyć to. Cześć. Masz może ochotę na niską? Po zdjęciach widzę, że masz ciasną, pewnie ładną pachnie twoja szyszunia. <laughs> Szyszunia. Nie mogę, pierwszy raz słyszę takie określenie. Że... Tak się mówi na kobiecą muszelkę? Szyszunię? Chyba jakiś leśniczy. Mogłabyś się tydzień nie myć, a ja bym ci wszystko zlizał. Co ty na to? Wyglądasz jak anioł. Nie, dziękuję. Ty O ty. <laughs> Leśniczy, to wam mówię na 100%, że to jest leśniczy. Marta. Mam 42 lata, patrzę w lustro i wiem, że żaden facet tego nie chce. Trochę taka niska samoocena. Ale tutaj Paweł zjawił się jako anioł miłosierdzia, zaraz ją tutaj pocieszy, weźmie ją duchowo w ramiona i wszystko będzie dobrze i całe smutki dnia codziennego załagodzą się po tej jego wypowiedzi. Duża część mężczyzn ma bardzo niskie wymagania co do płci przeciwnej. Niektórzy zadowalają się naprawdę byle kim, <laughs> więc na pewno nie jest tak, jak pani pisze. <laughs>
Boom. Roasted.
Myślę, że po takich słowach to aż serce jej urosło. Wszystko było w porządeczku. Przerywnik śmieszno-zdjęciowy. Po 2 miesiącach sprawdzasz fotopułapkę, a tam kilkanaście filmików z różnymi aktorami. Miały być dziki, bo to dobra miejscówka. <laughs> I rzeczywiście widzimy tutaj dwóch przedstawicieli gatunku dzików, którzy zmierzają do nieuchronnej kopulacji w lesie przed okiem kamery. <laughs> Ale jak się namiętnie całują. Nie jedna para z wysokim stażem mogłaby im pozazdrościć.
Panie, ta chłop za chłopem?
Przed nami jawi się człowiek, który miał marzenie, który absolutnie dążył do jego spełnienia i do dziś dzień nie wiadomo, czy nadal, tak jak on napisał, ma tam przekrwienie. Odbierz, póki mi stoi jak struna. <laughs> Nie odebrała. Legenda głosi, że do dzisiaj mu stoi jak struna. Muzyk. Muzyk, gitarzysta.
Kto cię dzisiaj posunie?
Mika 38. Proszę, czytaj opis. Tymczasowo niedostępna. Zaciążyłam. Niestety przybytek radości i uciech w tej kobiecie jest na jakiś czas nieczynny.
Do dupy!
Panowie, musicie poczekać. No ale w sumie co to przeszkadza? Tak, przecież w ciąży chyba też można. Chyba że to dziecku może stać się jakiś uraz od nieustannego nawalania tym kabanosem w głowę.
Ding dong! Ding dong!
Ja a propos tej sytuacji przypomniała mi się taka jedna rzecz, że w podstawówce miałem takiego kolegę i tutaj ze względów tych, że będę się do niego nabijał, nie podam jego personaliów. I on miał taki łysy placek tutaj. Przez cały czas jak go znałem, miał tutaj ten łysy placek. Nigdy mu tu nie rosły włosy. I teraz tak zachodzę w takie podejrzenie, że to mogło być przez to, że w jego życiu płodowym jego rodzice zdecydowali się na uczynienie czynów lubieżnych i tym rozżarzonym, no nazwę to w tym momencie pogrzebaczem, ojciec dotykał mu tutaj, stykało mu się z tą częścią głowy, gdzie ma łysy placek i mu to wypaliło te cebulki włosowe w skórze głowy i myślę, że to przez to do tej pory nie ma włosów i taka jedna głupia decyzja, która pod wpływem emocji miała miejsce w jego życiu płodowym, rzutuje na jego życie doczesne, tak mi się <laughs> wydaje.
Misiak na komunikatorze GG chce zabrać kobietę na romantyczną podróż. Chcę panią wyrwać na spacer. Cześć. No i na przełomie czerwca i lipca po prostu wstąpił w niego jakiś szatan. Lubi pani pieszczotipki? A 18 lipca już puściły wszystkie sznurki, które trzymały go w trzeźwości umysłu. Chcę twoją cipkę. Zapłacę, jeśli trzeba. <laughs> Ania 190 kot, 24 lata. Witam, szukam związku i żadne przygody mnie nie interesują. I nie interesują mnie znajomości, tylko interesuje mnie związek. Chciałabym być z kimś w związku i żeby być w związku i żeby być w związku.
Jakieś pytanie jeszcze?
<laughs> Nie wiem, czego ta Ania szuka na Tinderze. Nie określiła dokładnie, czego szuka. Nie wiem, może chce, żeby być w związku? Co ty nie powiesz? Teraz co chwilę się słyszy, że facet lata nagi. No tak, ale mnie to akurat zupełnie nie interesuje. Spokojnej nocy, pozdrawiam. Aha, kobieta się podnieca, jak zobaczy penis. No to fajne, znasz kobiety. Proponuję zakończyć ten wywód bez sensownych słów, bo szkoda mi będzie dać ci bloka. Już pewnie nie jedna osoba cię zablokowała i próbujesz dalej. Bardzo proszę, zaprzestań wiadomości do mnie, bo nie chcę być niemiła. Aha. Mogę ci penisa pokazać? <laughs> Nie obchodzi go to, co mówią do niego inni. On chce pokazać i koniec. Nic go nie interesuje, nic. Dąży do celu jak przecinak leci, jak ta lokomotywa, która napełniona tym węglem, tam się żarzy to wszystko i tam i bucha, i bucha. Tutaj jakieś pytanie jak z familiadem. Wymień jedną rzecz, która ma piękny zapach, ale nie są to perfumy. Jacek zna odpowiedź na to pytanie. Jacek się w tym temacie lubuje. Jacek w tym temacie jest ekspertem. Więc odpowiada.
Odpowiedzieli ankietowani.
Ale jak brzydko to powiedział, że tak... <laughs> Jeżeli miałbym mema dodać do tej sytuacji, to kojarzy mi się ten. Women have a weird hole that shoots out piss and blood. Men. <laughs> Aktualnie szukam kogoś, kto chciałby mi pomóc finansowo, więc nie wiem, czy jesteś zainteresowany. W jaki sposób? Mogę ci robotę ogarnąć, chyba że szukasz sponsora. Szukam sponsora. Kobiety, czemu idziecie na łatwiznę? Szanujcie się, nie można tak robić. Ciężką pracą ludzie się bogacą, a wy myślicie tylko, że wam na paleńcy za gołe zdjęcia zapłacą i za oferowanie swojego ciała w zamian za ekwiwalent pieniężny.
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Dowiesz się w swoim czasie.
Tutaj człowiek popełnił błąd. Chodził po polu minowym w nadziei, że nie trafi na zapalnik, ale jednak ładunek wybuchowy sam znalazł się pod jego butem. Spoko tyłek i sześciopak. A biust swój czy powiększany? Znalazłam profil twojej żony. Nie trzeba, już więcej nie napiszę, sorry. Przez przypadek w ogóle samo się wysłało. <laughs> Ta, samo się wysłało. Samo, wszystko samo się zawsze robi. Nie zdradzaj żony, człowieku. Żony się nie... Przekaz ode mnie dla was. Nie zdradzajcie swoich ukochanych, bo to czasami jedyne, na czym możecie w życiu polegać. Teraz człowiek, który poszukuje przyjaciela, kolegi do dzielenia się swoją pasją, swoim wspólnym hobby. Tutaj pisze na Spotted. Witam wędkarzy! O, no to coś ja też wędkuję, może bym się zgłosił, żeby z nim powędkować. Szukam kolegi na wspólne wędkowanie w naszym województwie, a może i dalej. Ja 48 lat uległy.
Jestem uległy, pasywny.
Ale bym się wkopał. Ale bym się wkopał. Ja nie gram w tej drużynie. Ja tylko takie rzeczy się mogę bawić z kobietami, ale też nie jestem uległy. Jestem...
Niewolnico, klęknij na kolana!
Zapraszam, a wyliżę ci bo to lubię, a ty mi małego. Co, chcesz zobaczyć flaka, jak leży teraz? Jutro wyślę, bo rano ładnie stoi. To chyba pomyłka. Tak jak te wszystkie starsze kobiety i babcie, nasze babcie, ciocie, wysyła tutaj zdjęcie z kwiatkami. Dzień dobry. <laughs> Po takim tekście, że wyliżę C i P. Nieładnie, panie dziadziusiu, nieładnie.
Uważaj, staruszku, nie szalej w tym łóżku.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mówił do was Dawid z kanału Co Ty Nie Powiesz. Kiedyś tutaj jakiś młody człowiek w komentarzu pisał mi, że stary dziad, no to przepraszam bardzo, ja aż taki stary to nie jestem i że reaguję na fejki. To nie są żadne fejki, to są z życia wzięte, to są z życia wzięte rzeczy i mówisz, że komentuję fejki. Jakbym zajmował się historią twojego życia i opowiadał ją na tym kanale, no to wtedy zajmowałbym się fejkami. Dobra, ja bawiłem się jak zwykle świetnie i przednio i przecudnie. To jest dla mnie po prostu, zobaczyłem statystyki i na każdym filmie jest co najmniej 30 osób, które ogląda wszystkie filmy do końca. I jeżeli jesteś jedną z tych osób, to wiedz, że moje serce nie tylko obrasta w cholesterol, tylko rośnie do ciebie miłością i to jest dla mnie takie uczucie cudowne, że doceniacie moją pracę i fajnie, fajnie, że jesteście. Podoba mi się to naprawdę. Jestem wręcz taki podbudowany tym wszystkim, że znajdzie się gdzieś naprawdę 30 osób, które chcą mnie oglądać, jak się wygłupiam w tym internecie. Dziękuję wam za to. I jak zawsze, I love you, baby.